No. Panasonic chyba naprawił autofocus. A nie, to Sony. Słuchajcie, generalnie chciałem powiedzieć Wam, że jestem i żyję, więc dzisiaj taki odcinek na szybko, na krótko. Niestety nie jestem w stanie powiedzieć, jak często, jak regularnie będą ukazywały się odcinki. A dzisiaj tylko szybki teścik, żeby zobaczyć, jak wygląda obrazek z tego setupu tutaj, gdzie zawsze nagrywam. A przy okazji chciałbym się z tym podzielić z Wami, żebyście wy zobaczyli. Jak na razie nie mogę wyjść z podziwu, że ten autofocus tak fajnie działa. W końcu można się ruszać i pojawiać w kadrze, i wychodzić, wchodzić. I generalnie rzecz biorąc, cały czas autofocus jest ze mną, co jest dla mnie dużym zaskoczeniem. No, słuchajcie, co by nie przedłużać, w zasadzie no, to tyle. Um, więcej będzie za jakiś czas. Postaram się zrobić jakieś testy tego sprzętu. Co prawda nie jest to jakaś nowinka na rynku, no ale cóż, mam ja, mogę sobie potestować. Jak macie ochotę oglądać, no z Panasonica już pewnie wiele nie będzie, może po prostu jakieś przebitki, jeżeli będę chciał nakręcić ten aparat. Część rzeczy już wyprzedaję. Jakbyście chcieli kupić, to rzeczy do kupienia są w opisie, linki również. Zachęcam. Łapka w górę. Dajcie w komentarzach znać, co byście chcieli wiedzieć odnośnie tego aparatu. Może macie jakieś pytania i już wiem coś na ten temat i mogę Wam odpowiedzieć, a jeżeli nie, to postaram się dla Was sprawdzić. No chyba że przekroczy to moje <laughs> kompetencje, no to trudno się mówi. I co? I to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, hej!